Cześć! Witam wszystkich. Dziś pokażę Wam, jak za pomocą zwykłej puszki zwiększyć światło zwykłego podgrzewacza lub innej świeczki. Musimy wyciąć taki kształt z jednej i z drugiej strony. Teraz zwyczajnie odginamy blaszki. W ten sposób ukierunkujemy światło w tą stronę, w którą chcemy i uzyskamy dużo więcej oświetlenia, na przykład na nasz stół, a nie będziemy oświetlać ściany.